Okej.
Czy na Port Olisar, tak?
Mhm.
Ta.
Widzisz mnie?
Ta, ta.
Dobra, to patrz. Ha. Działa. <laughs>
Jezus, jakie to jest szybkie.
Przełączę się na umocniony działek. Zresztą Titanem to...
Oj, chyba trzeba zwalniać. Oj tak.
Ale wyjebał pode mną! Jezus! Ale wyjebał.
A, ciemna strona.
Żyjesz tu gdzieś? Mogę cię podnieść?
Nie żyję. Nie no, wyobrażasz sobie jak pisnęło,
O kurwa. Jebał się jak kometa.
jak miałbym to przeżyć.
Jest. Ale wiesz, że ja nikogo od wieki wieków amen teraz nie zbanowałem na grupie? Jakiś się zrobił porządek, bo ostatnio nie banowałem nikogo.
Serio? Sy.
O kurwa!
Kurde.
O, what the fuck?
O, tak się nie bawimy.
O nie.
O, wow, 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 to czekamy na ciebie, Borsio, tak by the way.
Ktoś w nas wleciał.
Wow!
Chcieliśmy od tej strony.
Ten jak tu wylądował na tej półce.
No zajebiście. Quantum, chodź podleć bliżej, skoczę ci na dziób i mnie podrzucisz.
No, czekaj, dobra.
Wezmę rozbieg.
Tak dobrze?
Idealnie. Jestem na dachu u ciebie.
Dobra, ty, to ja nie będę leciał jakoś szybko, będę leciał powoli.
Nie, no jasne, spoko. Ale jajce.
Teraz powinienem się obrócić, być chamski, odwrócić się do góry nogami.
Tak, wystarczy tu w zasadzie, dzięki.
Dobra. Ty <laughs> O nie!
O kurwa, nie!
Czekaj.
Zła wiadomość, jednak nie wystarczyło.
Uuu, coś mam 20 FPS-ów nagle mi się zrobiło.
Za ciężkie rzeczy robimy, myślę.
Tak.
Dobra. No tylko w tym...
Only in Star Citizen.
Tylko w tym No Man's Sky uda się takie rzeczy robić. Ja mnie kawałek po prostu rzuć, żebym miał, wiesz, żebym mógł sobie stąd zeskoczyć.
No chyba, że wsiądź do mnie, ja ci zrobię okrążenie tutaj od tej strony, gdzie wybuchłeś. Podlecę.
Słuchaj.
No, zeskoczysz sobie już?
Tak, tak, mogę, dzięki. Ja stąd to sobie na spokojnie dobiegnę. To raczej kwestia tego, żebym potem wrócił, nie?
Wiem, tylko czy O właśnie, pytanie, czy nie będą strzelać do ciebie, jak będziesz na nogach szedł.